Został Pan nowym dzierżawcą Kołobrzeskiego Amfiteatru. Takie pierwsze moje pytanie jest, jaki ma Pan plan na funkcjonowanie tego obiektu w zbliżającym się sezonie, bo czasu już jest niewiele.
Niewiele, to prawda. Zdecydowanie chcielibyśmy, mówię w liczbie mnogiej, dlatego że nie ja, tylko spółka, tak? Spółka Bachalski Dejnowicz, spółka z o.o. Natomiast z artystami, z którymi współpracujemy, generalnie chcemy przywrócić trochę wydarzenia takie jak kabarety, czyli nocne kabarety, tak? Dwa, chcemy również ściągnąć artystów na pojedyncze występy, gwiazdy po prostu jednoosobowe, które są w stanie przyciągnąć wystarczającą, że tak powiem, ilość osób, żeby to gdzieś tam siebie finansowało. Tak? Tak więc muzyka taka bardzo popularna, tak? I kabarety. To są jakby nasze dwa takie główne cele, które chcemy zrealizować.
Mhm.
Czasu jest niewiele, tak? Czasu, bo to praktycznie są 2 miesiące, więc to rzeczywiście to będzie musiało być intensywnie, no ale jest to do zrobienia jak najbardziej. Mamy praktycznie w ciągu 2 tygodni, myślę, że już zostanie opublikowany harmonogram wydarzeń.
Spółka jest z Gorzowa Wielkopolskiego, tak?
Spółka z Gorzowa Wielkopolskiego, tak jest?
Czy w Kołobrzegu macie tutaj na miejscu jakiegoś partnera? Pytam nie bez kozery, bo w internecie pojawiły się różne doniesienia.
Mhm. Są przeróżne, ja wiem, to mi nic mnie nie dziwi, nawet tutaj dzisiaj nawet z konkurentem rozmawiałem, tak, natomiast gdyby ktoś trochę bardziej wnikliwie poszukał w internecie, wiedziałby, że jestem adwokatem.
<laughs> Może się pan ustosunkować?
Oczywiście, tak jak ten dokument się pojawił, tak, no, tyle mogę powiedzieć, że jestem pełnomocnikiem, jestem adwokatem, reprezentuję artystów, reprezentuję producentów, ale nie tylko pana tutaj konkretnego, którego pewnie pani ma na myśli, tutaj konkurencja bardzo wskazywała w internecie, ale również jakby ktoś trochę pogrzebał, to w Warszawie również występowałem w sprawach, gdzie reprezentowałem i artystów z teatru, i filmowych artystów, i z pewnym związkiem, który zrzesza artystów.
<laughs> Tak.
Tak więc jakby gdzieś dzięki temu, że to są pewne tutaj połączenia, możliwości, że tak powiem, i mam ten kontakt z tymi artystami, znam ich potrzeby, gdzieś to zostało wypracowane, że jeżeli jest taka okazja i ten amfiteatr tutaj w Kołobrzegu jest trochę, mówmy się, zaniedbany, więc ten okres nie jest długi, czyli dwuletni, który z jednej strony pozwoli w ramach, w miarę, że tak powiem, rzeczywiście tutaj zabezpieczyć ten obiekt, natomiast z drugiej strony nie jest na tyle ryzykowny, żeby gdzieś tam tu się pchać na 10 lat, 15 lat, tak, ale rzeczywiście spróbować tutaj swoich sił i gdzieś tam spróbować rozpromować ten Kołobrzeg. Stwierdziliśmy, że warto, czemu nie, rozmawialiśmy, mamy agencje tutaj artystyczne, które gdzieś tam są chętne skoro z nami do współpracy i...
To powiedzmy w takim razie na głos, że chodzi o organizatora m.in. Sunrise Festival. Czy współpraca z nimi jest możliwa albo może już umówiona?
Ja myślę, że nie. Ja myślę, że w tym, jeżeli chodzi o amfiteatr tutaj, to nie jest prosty z dwóch powodów.
Mhm.
Po pierwsze, oni mają swoją potężną jakby infrastrukturę tutaj niedaleko, tak, więc ten festiwal generalnie jakby troszkę ma inny target i już ja rozumiem, że gdzieś tam może pochodzenie wzięło się tutaj z amfiteatru, natomiast już tak rozrosło, że jakby to nie ma miejsca.
Mhm.
Dwa, to też jest chociażby tutaj właśnie dzisiaj, co było na przetargu wspomniane, jest jasna informacja ze strony tutaj miasta wydzierżawiającego, tak, że te imprezy De facto musimy trwać do 23:30.
No właśnie, o to chciałam też spytać.
I w tym momencie jakby tu już mamy odpowiedź, tak? No,
Czy to nie jest bardzo ograniczająca jednak ta pora? To jest...
jest to ograniczające zdecydowanie, tak, dlatego mówię, no gdzieś tam mając to na uwadze, to właśnie tylko i wyłącznie widzimy koncerty pojedynczych artystów, gdzieś rzeczywiście, którzy wcześniej i też z odpowiednim targetem, czyli tutaj no nie mówię właśnie o artystach tak jak na Sunrise czy w Sun Festival, tam gdzie są artyści, którzy do trzeciej, czwartej nad ranem rzeczywiście grają i zrzeszają tego typu publikę, która wręcz domaga się takich powiedzmy występów całonocnych. Tutaj bardziej mówimy o takich klasycznych, jak Kaja na przykład. Żeby było, nie mówię tutaj, to nie jest żadna, po prostu daję przykład, tak? Kaja czy jakiś Zakopały, rzeczywiście do tej godziny 23:30 taki koncert może się odbyć, może się zakończyć i może, że tak powiem, wszystko, że tak powiem, to zgodnie z umową zostać przeprowadzone.
Rozumiem. Wydaje się, że konkurencja zniechęcił obowiązek przeprowadzenia prac remontowych. Czy dla Was to nie jest problem i czy będą wykonane przed najbliższym sezonem?
Weryfikowaliśmy, rzeczywiście jest ten harmonogram napięty, natomiast no, jest to technicznie do zrobienia, choć rzeczywiście dosyć wymagające. No, trochę byłem zaskoczony tutaj, że rzeczywiście, że skoro druga strona twierdziła, że nie jest w stanie, to dlaczego przystąpiła, ale to już, że tak powiem, zostawiam drugiej stronie.
Musicie mieć doświadczenie, skoro zostaliście dopuszczeni do tego przetargu, jeżeli chodzi o organizację imprez, a zarządzanie tego typu obiektami, czy mieliście już w dzierżawie konkretny jakiś amfiteatr, jakiś taki duży obiekt w Polsce?
Tak jak wspomniałem, jeżeli jako spółka, formalnie nie, dlatego że wspomniałem, że jest to spółka celowa, tak? Natomiast jeżeli chodzi, ja jako kancelaria adwokacka i klienci, z którymi, że tak powiem, współpracowałem, jak najbardziej takie doświadczenie posiadamy, co do takich obiektów, co do większych obiektów, tak więc jak najbardziej tutaj wiadomo, że ja osobiście tym wszystkim, że tak powiem, się nie będę zajmował, tak? Natomiast oczywiście są osoby, które rzeczywiście tutaj są dedykowane, zweryfikowały stan techniczny amfiteatru, mają doświadczenie odpowiednie, znają realia, znają specyfikę Kołobrzegu, tak? I gdzieś tutaj pewnej infrastruktury i jak najbardziej jest to do przeprowadzenia.
Już pan nam trochę zdradził, że w ciągu 2 tygodni możemy poznać jakiś wstępny harmonogram, czy jakiś taki huczna inauguracja będzie, albo jakoś kiedy chcielibyście ruszyć z pierwszą imprezą, czy to będzie początek lipca, czy potrzebujecie trochę więcej czasu, żeby te wszystkie prace przeprowadzić?
Tam mamy do końca czerwca, więc myślę, że od lipca dopiero tutaj z tego co pamiętam mamy, ale już w internecie, social mediach bardzo szybko tego typu informacje się pojawią, tak więc proszę gdzieś tam, pewnie poinformujemy tu kanałami, też dojdziemy, też mamy osoby od marketingu, więc myślę, że znajdziemy Państwa, żeby poinformować o wszystkich wydarzeniach.
Dziękujemy.
Dziękujemy za
Dziękuję bardzo.